Siemka, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku Naruto Broken Bond. Kontynuujemy misję Nejim, a mianowicie musimy znaleźć tego z, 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 złodzieja, czy tam szpiega, którego w ostatnim odcinku już raz pokonaliśmy, tylko teraz tak, on nam zwiał i musimy znowu użyć naszego Byakugana, aby go wyczaić. I on chyba jest poza wioską, już mi się zdaje. Chociaż nie, czekajcie, to jest jeszcze w wiosce. Ale chyba tak, chyba tak, tu jest wyjście, tak mi się zdaje. Jest, chyba on.
また 見つけたか。追わない方がいいと思うがね。ここらは危ないよ。俺が仕掛けたから確かだ。
阻止しなくては。
Chyba znowu nam zwiał.
あれ、ネジ、どうしたんだってばよ。
ナルト、いいところに来た。敵を追ってる。手伝ってくれ。トラップが作動する前に見つけないと。よし。
Zenigoko has fled through the trees. Catch up to him. Czyli tak, mamy teraz do dyspozycji Naruto oraz Nejiego. Możemy sobie zmieniać do woli między tymi dwoma postaciami. Eee, I tak, zaraz spójrzmy na mapę, czy będziemy musieli użyć Byakugana. Na razie strzałka chyba nam pokazuje, wiecie co, tutaj. Czekajcie. No właśnie, chyba czeka nas, e, no po prostu czeka nas bieg po tych drzewach. Tak więc zaczynamy. Wiecie co, wydaje mi się, że fabuła jest troszeczkę tutaj zmieniona. Mamy do dyspozycji właśnie te postacie, tak jak to było właśnie w anime, ale misje są całkiem inne. Nie pamiętam, żeby to było. Znaczy to są poboczne może misje, dlatego tego nie ma. Tego nie było w anime. Jestem tylko ciekawy, czy będziemy musieli walczyć z tymi czterema takimi kolesiami z... Oni mieli mm, te takie... Tak samo znamie zrobione przez Orochimaru jak Sasuke, Sasuke. Pieczęcie, te mm, diabelne pieczęcie, jak to się nazywało, nawet nie jestem, e, do końca nie pamiętam. Naruto, czterdzieści osiem sekund, sto pięćdziesiąt dolców i piętnaście złotych monet. Czy tam złotych, czy tych zwykłych, nie wiem. Ale okej, dobra, spójrzmy sobie na mapkę. Hot Spring Resort. Tutaj już byliśmy, tylko teraz tak.
To jest jeszcze gdzieś dalej, wiecie? Będziemy musieli przejść tą całą mapę tu. Tu jest chyba most. Na szczęście mamy już większość pootwierane. E, dzięki tym misjom, które wykonywaliśmy o, wcześniej. O, udało się. Tam jest pod spodem, ale nie chce mi się używać jutsu. Nie wiem, czy w ogóle mam takie. I teraz tak, gdzieś w tą stronę, nie? Tylko że chyba będziemy musieli zejść tędy jakoś naokoło przejść i będziemy mogli tam się dostać. Tam raczej nie. Stój, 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 stój. Tutaj mogłem Rasengana użyć, ale kurczę, dobra. Mniejsza z tym. Eee, tędy chyba dobrze idę. O, tu będę mógł użyć. Czemu by nie? Pięknie, pięknie. No i mamy skrót. No, natomiast tu jest zamknięte. Cholera, no. Czy jest tutaj jakaś dźwignia, czy coś do otworzenia? Nie wiem, chyba będę musiał tędy iść. O, chyba walka nas czeka. Nawet nie zauważyłem tego kolesia. Genin Ninja, Genin Ninja. Dobra, czas użyć chyba jutsu. Aha, mam... Na razie nie mogę, bo mam pasek nie zapełniony do końca. Ale mi przyjebał teraz, no. Ale to nic. Czekam, aż się uzupełni i będziemy Rasenganem w niego napieprzać. O, mogę już użyć. Okej, wyszło. Kocham to, kocham to. Perfekt. A, jeszcze A. Zapominam cały czas, że mogę naciskać właśnie ten przycisk A. Okej, tutaj jest coś, ale czekajcie. Chyba tak, chyba to otwiera nam to. Czekajcie. Ale później się z powrotem zamyka, tak? Czyli będę musiał jedną postacią po prostu tu stać i zmienić na drugą.
ああ。
Czekajcie, jak to było? Naruto pójdzie za nami, pójdzie. Kurczę, jak to było, że się zatrzymywało tą postać? Tym nie mogę, patrzcie.
オッケー。
W ogóle gdzie to było, bo już nie pamiętam. Tutaj chyba tędy trzeba było przejść. Ale teraz to się nie chce w ogóle schować tu. Czemu? Patrz, kurczę, no. Dobra, udało się. A nie, otworzyło nam chyba. Tak, udało się otworzyć to. Okej, okej, czyli teraz tak, tu. Czy ja wracam z powrotem? Nie, dobrze, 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 idziemy. Perform Jutsu, L T i gałka, tak? Co to jest? Aha! To jest ta osłona. Czemu nie mogę tego użyć? Szlak, szlak, szlak. Czekajcie, muszę to wyczaić, bo nie wiem, o co chodzi za bardzo. Już wiem, już wiem, o co chodzi. Dobra, to sobie wyłączymy, żeby nam nie przeszkadzało. Czyli w takich dołach jakby będziemy mogli używać tej obrony Nejiego. I tak, doszliśmy do tego miejsca i znowu będziemy musieli biec po tych drzewach. Tak więc ruszamy. Dawaj, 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 kasę zbieramy, zbieramy. No, troszeczkę teraz będziemy mieli. Ona się zawsze przyda. Aj, nie wiem, jak ja miałem to minąć w ogóle.
No i jesteśmy na miejscu. Okej, nawet nie spojrzałem tam, ale to mniejsza z tym. Hot Spring Resort, czyli tak, czy ja nie wróciłem z powrotem? Zaraz, zaraz, zaraz. Nie. Nie, dobrze idziemy. Punkt jest zaznaczony tam na mapce, czyli dobra, idziemy. Hmm, tu się przydadzą chyba klony Naruto. To było chyba to, ca? Ca, tak chyba. <laughs> Już mi się jebie to. Ale dobra, jest. Aj, trzymaj, trzymaj, trzymaj. Okej, mamy. Nie no, muszę wziąć to. Ej, kurczę, myślałem, że z tego nie da się z, spieprzyć, a jednak. No, puszczaj, puszczaj. Teraz tak, tutaj coś jest. Nie wiem, czy to można rozwalić, wiecie?
任せろ。
Wydaje mi się, że to się mo- że to można rozwalić, ale czym? <laughs> No chyba nie, chyba nie. O kurczę, czyli tak. Tu, gdzie nas to w ogóle poprowadzi, co? My jesteśmy tutaj dopiero. Hej, kurczę, czemu ja w ogóle przeszedłem tędy? Przecież ja miałem tutaj iść. Jak ja żebym na to patrzył? Nie w tą stronę w ogóle poszedłem, co trzeba. No ale dobra, zaraz to naprawimy. W tamtą stronę gdzieś prowadzi nas. Kurczę, tam była chyba... Aha, rozumiem, rozumiem. Czyli tak, Neji będziesz musiał stanąć chyba na to. Ej, no kurczę, jak to było? Jak to było, żeby on...
オッケー。
Żeby on tam stał cały czas?
任せろ。オッケー。
No nie, no kurczę, jak to się wydawało komendy? Już nie pamiętam tego.
よし、
A, już wiem, dobra, już wiem. Podwójne po prostu, podwójne uderzenie w krzyżak do góry.
任せろ。俺も行くってばよ。
Ale źle, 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 źle.
オッケー。
Okej, teraz jest dobrze. No i dawaj, dawaj.
俺も行 くってばよ。
Tu chyba będę mógł wyłączyć to. Chociaż nie. Nie wiem, nie wiem. Pułapki muszą być gdzieś przed nami, tak więc użyjemy sobie może Byakugana.
できたぞ。
On działa troszeczkę jak węch Kiby. O właśnie, tutaj będziemy musieli zrobić obronę. No i fajnie, wszystko wyszło.
できたぞ。
A jak to minąć? Powiedzcie mi, czy czekajcie, tutaj jest bokiem chyba przejście. O kurczę, ale tu jest tego. No i chyba jesteśmy na miejscu, tak. Tylko teraz użyjemy sobie jeszcze raz Sengana. I powinien, powinien ten złodziej być tam po drugiej stronie. No i fajnie, mamy go.
それほど優秀な忍者ならもっと考えて相棒を選ぶべきだな。その小僧のようなアホでは足を引っ張るだけだ。
おとなしく来るんだ。無駄な戦いはしたくない。
その眼力に釣り合うほどの戦闘力があるのか知りたいものだ。
お前がそういうつもりなら仕方ない。
No i dobra, znowu musimy z nim walczyć. Niestety Naruto tam się wpieprzył w tą pułapkę i nam nie pomoże, a szkoda.
諦めてはどうだ。
Pięknie, pięknie. Kurczę, udało mu się jutsu zrobić. To chyba to, co się leczy, tak, właśnie.
まるでダメだな。
Ale zaraz po, mm, spróbuję wywalić w niego, wiecie co? Tylko musi się naładować ten pasek. Te sześćdziesiąt cztery uderzeń, no to jest dosyć mocne.
お前の動きは見切った。まるでダメだな。
No ładuj, ładuj, ładuj.
諦めてはどうだ。
Strasznie wolno się ładuje mu pasek.
お前の動きは見切った。
Chyba możemy, chyba możemy, tylko czekajcie. Dawaj, dawaj, dawaj. Aj, kurczę, znowu mu się udało.
まるでダメだな。
A, to już po nim, kurczę, nawet nie spojrzałem.
惜しかったな。よく戦ったが。その才能をもってしても、俺は簡単には捕まらん。
そうかな。相手が一人ではないことを忘れてるようだな。
は？
生まれつきの能力があろうとなかろうと、俺の仲間を甘く見るな。特にナルトをな。
応援がなくても困らなかったようだな。またナルトに出番を取られるとは。
へへん。
銭苔は書面を持ってなかったか？里から盗み出したらしいものは。
いや、なぜです。
重要な文書がなくなっているんだ。火影様は銭苔が犯人と睨んでいる。
おかしい。盗み目的だったなら、トラップなど仕掛けず、すぐに里を出るはずだ。
尋問して何か分かればいいが。お前たちはもう戻っていいぞ。おかげさまに報告しろよ。
No i dobra, musimy znowu zaraportować e, o naszym sukcesie. O wykonanej misji, tylko teraz tak. Tutaj pokazuje nam gdzieś punkt, nie? Ale... Czy mogę tutaj wejść po ścianie? Zaraz zobaczę. Nie, nie mogę. Kurczę, no.
オッケー。
A czy Naruto coś może tu zrobić? Chyba nie, chyba nie. Czyli co, będę musiał wracać taki kawał. Kurczę, to jest pełno pułapek, zapomniałem o tym. No kurczę, co jest? O nie, zapomniałem, że mam mało życia. Fuck. Ale dobra, będziemy chyba od tego miejsca zaczynać. Tak jest. No tam nie da rady wskoczyć, cholera.
できたぞ。
Teraz taki kawał wracać, to troszeczkę mi się nie widzi. Kurczę, czemu to tak... Czemu tego nie, nie zrobili tak, jak w jedynce to było? I teraz tak, tutaj idziemy, tak. No, tędy powinniśmy dojść, wiecie. O nie, no kurde, ile to zabiera, fuck. Dobra, trzeba się przestać bawić, tylko to przejść w końcu. O, tu jest dźwignia. Co ona wyłączyła? Chyba te te rzucające, wiecie. Dlaczego tutaj tyle musi być tych kurczę min? Oj. Okej, tędy przejdę.
できたぞ。
E, teraz tak, gdzie ja mam wejść, co? Aha, tutaj mogę wejść po ścianie, dobra.
任せろ。
No nie, ten nie wlazł, fuck. Dobra, trzeba stąd szybko, kurczę. Trzeba się stąd szybko zmywać, bo już mnie to wkurza. O, trzymaj, trzymaj, trzymaj. Chyba jeszcze jeden taki bieg nas czeka tutaj. Coraz lepiej to wychodzi, tylko kurczę, to jest trochę żmudne już. Tak w kółko to samo powtarzać, ale niestety, no, <laughs> tak musimy. Gdzie my jesteśmy? Co? Jesteśmy tutaj na górze. Musimy dojść do... Czekajcie, stąd chyba już powinniśmy... Kurczę, teraz nie wiem, gdzie mam iść w ogóle. Czy tu chyba tylko tędy idzie jakoś. Czy tu da radę przejść po tej wodzie, wiecie? Chyba da radę. Na tych wysepkach. Okej, to się udało. I tam jest chyba właśnie koniec tej wysepki. Nie wiem, czy kurczę zdążę. Dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze trochę. Okej, jest. Udało się. Czekajcie, czy jesteśmy dobrze? Tak. W tą stronę chyba jest do wioski.
No, w końcu jesteśmy w wiosce. Czy mi się wydaje, czy tu się robi coraz jaśniej? Wcześniej było takie tu ponure, a teraz już widzę, że i słońce tu wyszło i wszystko. Wszystko zaczynają odbudowywać. Tylko teraz tak. Do Hokage, tak? Mieliśmy iść, zaraportować to wszystko. Tak mi się zdaje. Kurczę, nie, co jest? Czemu punkt pokazuje w tamtą stronę? No nie gadajcie, że coś źle zrobiłem. Fuck. Zaraz. No przecież było. Nie, report your success to the Hokage. No do Hokage, no właśnie. Idę do niej, może... Zaraz zobaczę, bo nie będę, kurczę, wracał na darmo.
にスパイを見つけるまで戻ってくるな。
No i zajebiście, coś źle zrobiliśmy. Trzeba będzie chyba tam wrócić. Nie wiem po co, ale dobrze, wiecie co, ja w tym miejscu sobie zakończę ten odcinek i ja se sam tam polecę, już nie będę tego drugi raz powtarzał, tak więc do zobaczenia w kolejnym, w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!